Cześć, witam was z trzeciego już odcinka gry Might and Magic Duel of Champions. E, poprzednie dwa odcinki e, no, przyjęły się na moim kanale, dosyć sporo e, odwiedzin w stosunku do czasu, w jakim, od jakiego są na YouTubie, więc postanowiłem nakręcić kolejny odcinek z jakiejś losowej gry, jak widzicie zresztą, e, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam trochę więcej kart, nie dużo więcej niż poprzednio. E, Okej, takie mamy. Może przetasujmy je jeszcze raz. No, w sumie gorzej wyszło niż było, ale okej. Nic tutaj nie zrobimy. Naszym przeciwnikiem jest Kak. Jak widzicie, jest z tego samego obozu, czy też zamku jak ja. Okej, co my tu możemy zrobić? Ustawmy może gryfa. I dodajmy jeszcze jeden punkt. E, tutaj poziom mocy zwiększmy. O, gryf to dosyć dobra jednostka e, na tą postać, gdyż ona ma obniżone, e, obniżone obrażenia od ataków wręcz o jeden. Gryf atakuje z powietrza, więc tutaj e, żadnej redukcji obrażeń nie będzie, co nas cieszy. I zobaczymy, co nam teraz wymyśli nasz przeciwnik. Nasze elo to sto pięćdziesiąt trzy, niziutko. No ale co, zrobi-, co zrobić? Na razie ciągle się uczę i tak dalej. E, specjalnie nie stosuję żadnych taktyk, nie czytam w internecie o taktykach. E, na razie, na razie próbuję e, sam ustalać swoje deki, sam mieszać moje talie, moje karty. Chyba więcej w tym zabawy niż takie sztywne trzymanie się jakichś taktyk. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, co się dzieje z naszym graczem. Teraz jego kolej, ale nic nie robi. Zwycięstwo, jak widzicie, no nie wiem. Wylogował się, nie wiem, nie wiem, co było przyczyną tego zwycięstwa. Okej, zagrajmy jeszcze raz w takim razie. O, Grzegorz L. Okej. Um, nie, przetasujmy. Okej, lubię tą kartę zaczynać, to już wam pewnie mówiłem. Oj, fajnego ma bohatera.
Bardzo fajne. Na pewno jest lepsze od, od mojego. No ale nie ma co się podawać na samym początku. Jeszcze raz zobaczmy, co on tutaj. Wszystkie twoje stworzenia walczące wręcz otrzymują plus jeden. To jest chyba kontratak, czy życie? Życie. Taka sama kontra jak wystawiłem poprzednio, w poprzedniej grze, kiedy to nasz przeciwnik wyszedł. Okej, zaatakujemy go i potem dobijemy łucznikiem w kolejnej turze. Okej. Za mnie niestety padnie, ale, ale nic na to nie poradzę. Mogłem sobie przemieścić tą postać tu wyżej. Ale wtedy na... O, tak on to zrobił. Walczy wręcz, więc jeden punkt życia mu doszedł. To jest to, o czym wam przed chwilą mówiłem. Okej, co my możemy zrobić? Hmm, możemy wystawić tutaj. Tak zróbmy. Nie możemy się uleczyć. Ale możemy zaatakować, to nam się nic nie stanie. I zaatakujemy jeszcze tak, o. Dodajmy. Mamy dwie te karty, które blokują całego lane'a jednego, więc może skorzystajmy z tego. I dodajmy punkt tutaj do swojego poziomu magii. Bo chciałem początkowo jak najszybciej dojść do sześciu tutaj punktów mocy i móc wystawić o niebiankę, tak to się nazywa w polskiej wersji językowej. Ale postanowiłem wykorzystać te dwie karty, które na pewno dużo tutaj pomogą. No, co możemy tutaj zrobić? Możemy zrobić taki oto numer. Wystawmy. Wystawmy tego ptaka. Tutaj zakryjmy łucznika. Zniszczmy tego lane'a. Zabijmy tutaj tego jeźdźca. I dodatkowo możemy wystawić... No, jeszcze zwiększmy, o. Dodatkowo jeszcze wystawmy jednego łucznika. Okej, super. Mistrz kuszników.
Jak widzicie, nasz łucznik niestety padł śmiercią tragiczną. Um, ale tych kuszników ma. Tego szczerze mówiąc nigdy nie widziałem. Wilczy kusznik. Odpłata. To stworzenie zadaje swoje obrażenia odwetowe przed śmiercią w wyniku ataku. Okej. Ciekawa postać. Okej. Co możemy tutaj wymyślić? Dobierzmy ten i zablokujmy tego lane'a. Dzięki temu zabijemy tutaj tego pana. Zaatakujmy tego pana. Co możemy jeszcze zrobić? No chyba nic. Możemy dobrać kartę, ale teraz przeciwnik też ją dostanie. Więc na razie sobie darujmy to chyba. Zwłaszcza, że on ma więcej kart ode mnie, stoi w zanadrzu. Więc może rzeczywiście na razie zostawmy tak jak jest. On ma siedemdziesiąt dwie karty na stosie, jeszcze my pięćdziesiąt trzy. Chociaż nigdy nie zdarzyła mi się jeszcze sytuacja, aby karty się skończyły. A cóż to za gryf? Imperialny gryf, tego już widziałem. Fajna karta. Hmm. Przydałoby się tutaj popsuć ten szyk, aby nie mógł atakować. Ale w sumie dwa punkty mogę, myślę, stracić. No, najpierw zaatakujmy tutaj. Mógłbym zablokować całego lane'a i zabić tego kusznika. No może tak zróbmy. Okej, ta karta teraz nie może atakować. Co mnie cieszy. No to dodajemy w siłę, moc. Mm, Okej. W sumie mógłbym, zużywając tą kartę... Nie. Nic bym nie zrobił. No tylko dwie karty na polu bitwy. E, ta karta za każdą, każde stworzenie, które jest przeze mnie kontrolowane, e, daje mi jeden punkt zapasów. Oj, niebiań, e, płomień chwały. Świetna jednostka, regeneruje trzy punkty życia na każdym e, Po każdej turze. Ale, ale. Nam to nie groźne, gdyż mamy taką umiejętność, taką kartę jak błyskawica, która odbiera sześć punktów. No i gryf, który zabija kolejną kartę i duże straty naprawdę pana Grzegorza. Pozdrawiamy. Wystawmy Serafina tutaj na tego lane'a i strzelcem zaatakujmy bohatera. Ale tu mam małe jakieś lagi, nie wiem, nie rozumiem zupełnie dlaczego w takiej grze. No, co jest? Okej, udało się zaatakować. I dobierzmy jeszcze punkt siły jeden. Dobra. Już powinno być ok, nie powinno być lagów. Okej, cóż wymyśli nasz przeciwnik? Że szybko sobie z tym wszystkim poradził. Ależ stwór. <laughs> Niestety mam kolejną kartę, która jest w stanie go zabić jednym uderzeniem. Na pewno mu się to nie spodobało. I do tego wystawmy jeszcze latającą wiwernę. I dodajmy punkt um, mocy. Znaczy, zaatakujemy naszym łucznikiem i gryfem. Dodatkowo o, tym jeszcze też możemy w sumie zaatakować. dwa, cztery nic nam nie zrobi. No w sumie mu zregeneruje tam część tego. Ale jeden zawsze pozostanie mu odebrany. Okej. O, jednego zabiję. Tego nie przewidziałem. Ale to nic. Teraz możemy już wystawić naszą niebiankę. Jej najmocniejsza karta. No i dalej zacząć się znęcać nad, nad... No bo dodajmy jeszcze tu, może akurat jakaś dobra karta z tego przyjdzie. Gryf. Wstawmy go tutaj. No i bijmy naszego przeciwnika.
Cóż wymyśli? Blokuje Lane'a z tego, którego mogę atakować. Dobry wybór, ale jeszcze dwa zostały do zablokowania. No robi co może. Co to jest? Trwa tury. A, no nic. Także ta, ta gra już jest wygrana, ale zadajmy mu jak najwięcej obrażeń jeszcze. Nie wiem, czy to coś zmienia. Wystawmy jeszcze tą kartę. Dobierzmy jeszcze. O. Just finish. No dobra, takie swoje no to okej. No udało się wygrać po raz kolejny. A dziękuję wam bardzo za uwagę. Przepraszam za te drobne lagi. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Potem jakoś się uspokoiły, więc dało się myślę oglądać. Jeśli macie jakieś specjalne pytania, jakieś propozycje co do, co do prowadzenia tej rozgrywki, tej, w ogóle tej, tej playlisty z Might of Magic, to piszcie. Jeżeli chcecie, żebym ja bym poszukał jakichś taktyk, próbował to stosowywać, to również proszę was o, żebyście dali znać. Mam nadzieję, że film się spodobał. Proszę o, o łapki w górę, o komentarze i o subskrypcję. To na pewno motywuje mnie do dalszej pracy. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.